Cześć kochani! Postanowiłam dzisiaj nagrać dla Was wideo. Moje pierwsze wideo po polsku. Jestem bardzo ciekawa, jak wyjdzie, ale uważam, że to jest tak ważny temat, o którym chciałam z Wami porozmawiać, że postanowiłam go nakręcić również i po polsku. Wiele z Was no, może zna już mój kanał, może zna mnie już z Instagrama e, i wie, że pracuję z różnymi e, producentami i staram się zawsze z każdego producenta wyłapać jego najlepsze strony, ale również poznaję ich słabe strony. I o tym chciałam z Wami porozmawiać. Są producenci, którzy dbają o nasze zdrowie, starają się, aby były upubliczniane informacje na temat ich produktów, na temat składników zawartych w tych produktach i również są dostępne dla nas informacje techniczne na temat takiego produktu. Zwróćcie proszę na to uwagę, ponieważ to jest bardzo ważne. Producenci, którzy nie zawierają takich danych, nie wiem, czy próbują coś przed nami ukryć, czy po prostu nie zrobili ważnych testów, czy po prostu nie zwracają uwagi na to, w jaki sposób ich produkt jest używany i, i kto go kupuje, że tak powiem. Chciałam Wam powiedzieć, że są producenci, którzy również zwracają na to uwagę, aby w ich produktach nie było szkodliwych substancji. Niektóre produkty zawierają amoniak i rozpuszczalniki, niektóre produkty nadają się do kontaktu z żywnością i są regularnie prowadzone testy. Jeszcze inne produkty na przykład zwracane są pod uwagę niepalności, czyli w tym momencie, kiedy pracujemy z naszą żywicą i próbujemy palnikiem pozbyć się naszych bąbelków powietrza, może się zdarzyć, że, nasz, że jeżeli zbyt mocno nasz produkt rozgrzejemy, że on się zapali. Obojętnie jacy producenci są, obojętnie jakie informacje oni nam udzielają, udostępniają lub nie, pamiętajcie w pierwszej linii, żeby dbać o wasze zdrowie. Wasze zdrowie jest w tym momencie najważniejsze i oczywiście pamiętajcie o zdrowiu waszych klientów, czyli zawsze stosujcie żywicę w taki sposób, aby była ona wymieszana według instrukcji lub według zalecenia naszego producenta, z którym pracujemy. Żeby wasze, wasze produkty, które idą do klienta, nie posiadały lepkich plam, czyli tych takich zacieków. Jeżeli te zacieki się stają na waszych produktach, no to znaczy, że ten produkt nie został stuprocentowo utwardzony, co wynika z niepełnego wymieszania tego produktu. Jeżeli ktoś produkuje na przykład biżuterię, albo na przykład jakieś podkładki, albo rzeczy codziennego użytku, które mają kontakt z naszą skórą, takie produkty u klienta mogą nadal wywołać alergie skórne, tak? Taki produkt, który dajecie do klienta, żeby on był całkowicie pozbawiony lepkich plam. Jeżeli takie plamy Wam powstają, to najlepiej zabezpieczyć je drugą warstwą żywicy, żeby po prostu one gdzieś tam sobie w środku zostały. Ale nie tylko klienta musimy chronić, w pierwszej linii musimy chronić nas.
I w social media dziewczyny robią ostatnio bardzo, bardzo duży temat, bardzo dużo na ten temat się mówi. I ja postanowiłam troszeczkę dodać coś od siebie i uzupełnić wiele informacji i wszystko zawrzeć w jednym filmie. Oprócz tego, że bardzo ważna jest praca w rękawiczkach, zalecam Wam rękawiczki nitrylowe. Rękawiczki nitrylowe są chemicznie neutralne. Nie wchodzą w żadną reakcję chemiczną z Waszą żywicą czy farbami. Je możecie spokojnie używać, także pamiętajcie, nie lateksowe, nie jakieś inne, tylko zawsze nitrylowe rękawiczki. Do tego bardzo ważna jest maska, z którą pracujecie. To są specjalne maski, które mają też filtry. Te filtry również mają datę ważności użytkowania. Takie filtry z datą użytkowania są również do przestrzegania. Zakładajcie te maski zawsze, kiedy pracujecie z żywicą. Na moich filmach niektórych widać, że ja nie pracuję w tą maską, kiedy filmy kręcę. Wynika to tylko i wyłącznie z tego, że podczas kiedy kręcę moje filmy z żywicą, ja po prostu rozmawiam z Wami do kamery i jest to niemożliwe, żeby mnie dobrze zrozumieć, jeżeli mam tą maskę. Czyli ja po prostu <laughs> ryzykuję ten moment, ale to jest naprawdę tylko moment kręcenia tego filmu, kiedy ja tą maskę zdejmuję. Pamiętajcie również o tym, że kiedy szlifujecie Wasze prace, o tym, żeby zakładać okulary ochronne i o tym, żeby zakładać maskę przeciwpyłową. Pamiętajcie, że oprócz maski, żeby zakładać również ubranie ochronne lub ciuchy, które tylko i wyłącznie używacie w momencie, kiedy pracujecie z żywicą. Oprócz tego ważne jest również pigmenty, czyli pudry pigmenty metaliczne. Metaliczne pigmenty w momencie, kiedy je mieszamy, są bardzo, bardzo lekkie. One momentalnie unoszą się w powietrzu i one są momentalnie przez nas wdychane. Pudry metaliczne są bardzo szkodliwe dla nas, także nie pracujemy z pudrami metalicznymi bez zakładania maski. Jeżeli już do tego dojdzie, że jakiś produkt gdzieś tam nam się rozleje, będzie lepki, a rozmawiamy tutaj o nieutwardzonej resince, czyli naszej żywicy, proponuję Wam, abyście używali alkohol izopropanol o najwyższej procentowości. Dostępny jest on w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięciu procent i im wyższa procentowość, to jest najwyższa jaka jest, tym ma najlepsze właściwości czyszczące. Pamiętajcie również o tym, że dzięki temu alkoholowi możecie odtłuszczać, czyścić i sprzątać Waszą pracownię, Wasz stół, ale również projekt, który żeście wcześniej rysinką wylewali, że tak powiem. Jeszcze ważna informacja jest na temat pomieszczenia, w którym wylewamy naszą rysinkę. Sypialnia, pokój dziecięcy czy kuchnia to nie są najbardziej optymalne pomieszczenia do tego, aby wylewać naszą rysinkę, aby pracować z naszą rysinką. Ponieważ podczas pracy z, z epoksydem uwalniają się opary, które przez dłuższy czas utrzymują się w naszym pomieszczeniu. Jeżeli skończyliśmy pracę z, naszą, z naszym epoksydem, zostawiamy go w pomieszczeniu do zastygnięcia i w momencie, kiedy on już jest zastygnięty, zanim zaczniemy nowy projekt, należy porządnie wywietrzyć nasze pomieszczenie. Również miejsce, gdzie przechowu-, przechowujemy naszą resinę, na pewno nie jest optymalne, jakaś duża szafa w sypialni czy gdzieś w kuchni. Pamiętajcie, że jednak jest to chemia i nasza resina, która nie jest wymieszana, to jest bardzo mocna chemia. Resina, która jest wymieszana w odpowiedni sposób i w stu procentach utwardzona, dopiero wtedy jest neutralna chemicznie. Ale do tego czasu pamiętajcie, że różni producenci mają, dodają różne składniki i oprócz tego to jest po prostu chemia. Tym filmem nie chciałabym zabierać Wam przyjemności z, z pracy z żywicą, ale chciałabym po prostu zwrócić Wam uwagę na bezpieczeństwo Waszej pracy. I życzę Wam jak najwięcej wspaniałych projektów i życzę Wam jak najdłuższej pracy i dużo zdrowia. Przede wszystkim pamiętajcie, żeby chronić siebie. Pozdrawiam Was. Ciao, ciao!